Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne siedem dni od momentu, kiedy to oglądasz, zodiakalna Wago. Nieważne, kiedy trafiasz na ten film. Z perspektywy wszechświata czas to tylko iluzja naszego wymiaru, więc ta wiadomość przychodzi do Ciebie wtedy, kiedy jej potrzebujesz. Możesz też traktować to jako swoje czytanie tygodniowe. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię przez te siedem dni, potem będą wskazówki od aniołów obfitości na temat finansów, pracy i od archanioła Rafaela na temat zdrowia, też zdrowia Twoich relacji. Będzie numer anielski z przesłaniem, będzie też odczyt z charmsów, co idzie w Twoją stronę przez te siedem dni. Warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. I teraz poproszę o wskazówkę, jaka energia prowadzi zodiakalną wagę przez następne siedem dni od momentu, kiedy to oglądasz. O, i tutaj czuję, że jest to ta karta na górze, tak się wydzieliła z talii, oddzieliła. I jest to perydot, życiowe lekcje. Możesz uwolnić się od powtarzających się negatywnych wzorców, modląc się, aby zrozumieć lekcje i błogosławieństwa, które zawierają. Kochani, czyli tutaj dla wagi przez te siedem dni mogą być jeszcze jakieś życiowe lekcje, wydarzenia. Jeśli coś ciągle powtarza się w Twoim życiu, to pomedytuj, pomódl się, cokolwiek robisz, zaafirmuj wiadomość od Wszechświata, od Twojego wyższego ja, od aniołów, o co chodzi w tej lekcji, co ja tutaj mam zrozumieć, jak pójść naprzód, żeby dostroić się do wyższych energii, do takiego życia, gdzie już nabyłeś, nabyłaś tę świadomość poprzez lekcję i już nie musisz powtarzać tego znowu. Więc może być tak, że dla jednych powtórzy się znowu jakaś sytuacja, która już była, albo z tą samą osobą, albo z inną, tylko podobna sytuacja i to w każdej sferze życia może być. Albo i, i to się wydarzy po to, żeby Ci pokazać, że coś się notorycznie powtarza, żebyś zauważył, zauważyła ten schemat. To, co się dzieje w kółko ciągle to samo, ale z innymi osobami.
Też dla innych to przez te siedem dni może właśnie przyjść taka sytuacja, żeby się wydarzyć po raz ostatni, żeby się uwolnić, bo tutaj przecież jest napisane, możesz się uwolnić od powtarzających się negatywnych wzorców. Tylko potrzebne jest to zrozumienie, ale dla wielu z Was ono będzie dostępne. Ok, zobaczmy kolejne wskazówki. Teraz aniołowie obfitości z Twoją wiadomością na temat finansów, obfitości, pieniędzy, jak tutaj możesz do tej energii obfitości się dostroić. O, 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 okej, to są te, <laughs> to są te cztery karty. Cztery? Nie, raz, dwa, trzy, tak, cztery, dobra. Pierwsza. Yy, praca charytatywna, yy, donacje, tak, wspieranie, więc tutaj na pewno mogą być takie wydarzenia, gdzie wszechświat zaprosi Cię do tego, żeby wesprzeć kogoś, albo jeśli jesteś w bardzo trudnej sytuacji, żeby poprosić o pomoc i kogoś, czy jakąś instytucję charytatywną. Tutaj czy przy pomaganiu, czy przy proszeniu o pomoc, tak czy siak jakąś pomoc dostaniesz. Jeśli prosisz o pomoc, no to właśnie dostaniesz to, o co prosisz, tak? Kogoś tutaj, wsparcie, instytucję. A jeśli komuś pomagasz, to w trakcie tego pomagania wydarzy się coś, to, co też pomoże tobie na jakimś poziomie. Dalej. To jest dla ciebie bezpieczne, by otrzymywać, czyli wielu z Was po prostu potrzebuje schować ego do kieszeni i poprosić o pomoc w jakiejś sprawie. I to jest dla ciebie bezpieczne, żeby otrzymać tę pomoc, tylko właśnie trzeba poprosić. To też jest dla ciebie bezpieczne, żeby otrzymywać dary od wszechświata. Niektórzy z Was mają zaszczepione schematy jakieś rodowe, rodzinne o tym, że trzeba wszystko samemu zarobić, nic nie jest dawane, otrzymywane. Tutaj to jest do przetransformowania. Wszechświat chce Ci dać dużo, tylko czy sobie pozwolisz. Kolejna karta. No właśnie, bo tutaj kolejna karta. Odpuść wszelkie poczucie żalu, negatywne myślenie na temat pieniędzy. Właśnie, tutaj mocno się pokazuje to, co czułam, że jest jakiś schemat, jakiś żal i to dla wielu z Was nie do końca Twój, dotyczący pieniędzy, zarabiania. I tutaj warto nad swoimi przekonaniami w tym temacie popracować, żeby Cię wspierały, a nie blokowały. Jeśli chcesz to zrobić, to zostań do końca filmu, powiem Ci jak.
I kolejna karta dla Ciebie od aniołów obfitości. Świadomy konsument. Tutaj taka bardziej przyziemna, w cudzysłowie, rada. Przy kupowaniu wszelkich rzeczy zatrzymaj się, daj sobie czas, nie pędź i zastanów się, czy ja naprawdę tego potrzebuję. A może wolę te środki przesunąć na mój inny priorytet. I nie chodzi tutaj o to, żeby myśleć, a czy mnie stać na to, czy nie, bo to jest myślenie w energii braku. Zmieniamy sposób myślenia o pieniądzach. Warto tutaj pomyśleć właśnie, czy to jest dla mnie ważne, czy to jest priorytet, czy to jest wspierające dla mnie, dla innych, a może innych e, też ciemięży. Są pewne firmy zakupowe, e, które używają ludzi jako niewolników, ale mają tanie, piękne, kolorowe produkty. E, no i właśnie, czy ja chcę takie rzeczy wspierać? Na przykład, albo po prostu, czy ta rzecz, którą chcę kupić, jest mi potrzebna, czy po prostu to jest kaprys chwili. Tutaj warto przez te siedem dni i czuję, że nie tylko przez te siedem dni takie rozważania prowadzić, żeby dostroić się bardziej do energii obfitości. I teraz Twoje przesłanie od Archanioła Rafaela na temat zdrowia fizycznego, psychicznego, emocjonalnego, energetycznego, a także zdrowia Twoich relacji, bo to jest archanioł połączony z czakrą serca. Pamiętaj, to nie jest porada medyczna i jej nie zastąpi, to jest odczyt energii, który ma Ci dać wskazówki. Dobrze, o, patrzcie. Też raz, dwa, cztery. Też cztery karty, dużo, duża wiadomość. I zacznijmy od pierwszej. Masaż. No, tutaj wielu z Was potrzebuje masażu, potrzebuje zadbać o swoje ciało i się zrelaksować. Niektórzy sobie mówią, że och, na takie rzeczy to ja nie mam pieniędzy, a właśnie może masz, tylko je przeznaczasz na inne, mniej ważne priorytety, a tutaj się pokazuje, że zadbanie o ciało w formie masażu jest Ci bardzo potrzebne. Nawadnianie. Taka niby prosta wskazówka, pij więcej wody, dbaj o to, żeby nawadniać swoje ciało, zwłaszcza po masażu, żeby mogło się oczyścić z wszelkich toksyn, które tam zostały wyciśnięte w cudzysłowie, ale też regularne picie wody właśnie oczyszcza nas energetycznie. Ta karta też mówi o tym, żeby zadbać o zdrowie swoich emocji, również poprzez picie tej wody, bo energia emocji jest powiązana z energią wody. I kolejna karta, bezwarunkowa radość.
Warto w tym, przez te siedem następnych dni skupiać się bardziej na tym, co daje Ci poczucie bezwarunkowej radości i nie bez powodu ta karta jest pod kartą odrzucania żali i y, jakichś negatywnych przekonań na temat pieniędzy. Właśnie, skup się ku temu, widzę, że tutaj dla wielu temat pieniędzy będzie <laughs> bardzo ważny na te siedem dni, y, ale nie tylko. Ale jeżeli chodzi o pieniądze, zarabianie, skup się na tym, co Ci daje bezwarunkową radość, co Cię cieszy. Jeśli jesteś w pracy, której nie znosisz, no to bardzo trudno będzie wykreować obfitość. Także taki tu jest przekaz, a też w relacjach wszelkich przypomnij sobie, co sprawia, że czujesz radość, gdy spędzasz czas z tą osobą, a jeśli nie czujesz takiej radości, jeśli czujesz się źle, czy zmęczony, rozdrażniony, to jest to też dla Ciebie znak, żeby przemyśleć to, czy to jest dobra relacja. To też może być właśnie lekcja tego, czy przypadkiem nie trzeba się od kogoś odciąć, bo zabiera Twoją energię, zabiera Twoją radość. No oczywiście na jakimś świadomym, podświadomym poziomie zgadzasz się na to, bo tylko wtedy takie rzeczy się dzieją, kiedy się zgadzamy na to, nawet podświadomie, i to też dla wielu z Was może być lekcja, jak przestać dopuszczać tru-, takie trudne energie innych osób do siebie i jak stworzyć tarczę, słyszę, z bezwarunkowej radości, bo jak wibrujesz energią takiej bezwarunkowej radości, to inne energie po prostu się od Ciebie odbijają. Piękny przekaz. Jeszcze jedna karta. Zmień lekarza. Jeśli masz jakieś sprawy zdrowotne albo terapeutę i właśnie nie czujesz się dobrze a propos tej osoby, jej rady nie do końca są pomocne albo może nie tak, jak to miało być, rozważ zmianę tego terapeuty bądź lekarza. Oczywiście zrób dobry research przy tym, żeby to była odpowiednia osoba. To oczywiście nie dla wszystkich, a teraz Twój numer anielski na następne siedem dni. Co chcą Ci przekazać aniołowie? O, mamy. Na tej karcie bezwarunkowej radości, jeszcze tylko powiem, są zwierzaczki, pieski. Jeśli masz zwierzęta, poświęć im więcej czasu. Tak poczułam, żeby to powiedzieć, bo właśnie mój piesek się obudził, <laughs> więc tak mi przypomniał o tym przekazie, który miałam gdzieś z tyłu głowy. I teraz, wow, czterysta trzynaście. Synergia. I patrzcie, jak pięknie te dwie karty ze sobą rezonują kolorystycznie.
To wszystko, co się wydarzy przez te siedem dni, jest po to, żeby pomóc Ci się oczyścić, uwolnić i dostroić do energii mm, takiego życia, jakiego pragniesz. Oczywiście nie, nie wszystko naraz, ale żeby w tę stronę iść tutaj, dlatego te rzeczy się dzieją, żebyś się oczyścił, oczyściła i mogła, mógł iść dalej nową drogą w wielu sferach Twojego życia. Pięknie. Za chwilkę sprawdzę w Charmsach, co idzie w Twoją stronę przez te następne siedem dni. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić moje social media i kartę posty na YouTubie. Tam w opisie znajdziesz też do mnie adres e-mail. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. I teraz charmsy dla wagi na te następne siedem dni od momentu, kiedy to oglądasz. O, mamy. A po charmsach jeszcze oczywiście słowa mocy, tam też często jest dodatkowy przekaz. Okej, no tutaj jest mocna wiadomość o tym, że bez przejścia tych życiowych lekcji, bez odpuszczenia tych żali, to wszystko, co mówiłam przez czytanie, tak? Bez tego procesu, no, będzie się wszystko działo bardzo powoli. Dwa żółwie. Ta karta też mówi o tym, że właśnie potrzebujesz trochę zwolnić tempa, pójść na masaż, zrobić coś, co cię cieszy. Także tutaj naprawdę jest Ci to potrzebne. I ten przekaz, o którym mówiłam, jeśli masz zwierzę, ono Cię potrzebuje bardziej przez te siedem dni. Jeśli myślisz o tym, żeby mieć zwierzę, może to jest dobry moment na to, żeby zrobić ruch w tym kierunku. Oczywiście pamiętajcie odpowiedzialnie, zwierzę to nie zabawka, to istota, ona żyje, czuje, kocha, boi się. Jeśli nie czujesz, że, że się na siłach, żeby wychowywać ta, takie zwierzę, to lepiej nie, ale jeśli właśnie czujesz głęboko w sercu, że tego potrzebujesz, to, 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 to można jak najbardziej zrobić ruch w tym kierunku. Tak, co jeszcze idzie w Twoją stronę? Idą pieniądze, także tutaj, zwłaszcza dla tych, którzy zajmują się czymś, co jest ich pasją, co sprawia, że czujesz tą bezwarunkową radość, to tutaj idą pieniądze, idzie, tak, tutaj też jest korona, więc idzie ukoronowanie Twoich wysiłków, działań, zwłaszcza jak popracujesz tutaj nad swoją energią, to możesz bardzo szybko zobaczyć efekty. No i tutaj, kochani, niektórzy mają zaplanowaną jakąś podróż albo planują podróż w tym tygodniu na przyszłość. To jest ważny, to jest ważny temat i tutaj też potrzebujesz odpoczynku, więc jak najbardziej, jeśli teraz nie możesz, to na pewno odpocznij w najbliższym czasie. Mamy tutaj Charmsa planety, warto sprawdzić astrologię te, tych siedmiu dni, albo nawet miesiąca, w którym jesteś. Także zapraszam też na moją playlistę z czytaniami miesięcznymi dla znaków zodiaku. Tutaj Wszechświat zaprasza Cię do tego właśnie, żeby skupiać się na pozytywach, na radości, więcej się uśmiechać, smile a lot. To też znaczy, że będą ku temu powody. Wielu z Was tego uzdrowienia z trudnych lekcji, z trudnego cyklu dozna przez te najbliższe siedem dni. Mamy też czterysta trzynaście, także cztery, jeden, trzy, cztery dni, jeden dzień, trzy dni, potem miesiące, tak, też wchodzą w grę, jeżeli chodzi o czasówki. I tutaj mm, wielu z Was też poczuje się piękniej, pewniej, będziecie chcieli wychodzić do ludzi, ale właśnie po tej przemianie energetycznej. I tutaj dla tych, którzy pragną zamanifestować miłość, a y, trudno było, jest w tym temacie, y, trafialiście na ludzi, którzy tylko jakby brali, nic nie dawali w zamian, to ta transformacja, te życiowe lekcje, które domkną sprawy, mogą się wydarzyć w tym tygodniu, żeby potem w przyszłości energia serca się otworzyła, rozwinęła w takim tempie, dla, jakie jest dla Ciebie dobre, żeby się rozwinęła właśnie pięknie jak ta róża. I tutaj jest szansa na spotkanie bratniej duszy. Jeśli już taki proces przez Ciebie został domknięty, no to możliwe, że przez następne siedem dni spotkasz taką osobę. Tutaj w zależności od indywidualnej sytuacji. Są też znaki zodiaku i litery. To może być ta nowa miłość albo jakaś nowa, ważna osoba w Twoim życiu, bo jak nie miłość, to to może być współpraca, tak? Też może być przyjaźń z tą bratnią duszą, a jeśli jesteś w relacji, no to tutaj trzeba sobie przypomnieć, co Was razem cieszy, co razem lubicie robić, jeżeli jest jakiś przestój i wtedy pięknie energia miłości z powrotem się rozwinie jak ten kwiat. Warto zrobić coś przyjemnego razem albo właśnie wyjechać. I teraz tak, znaki zodiaku. Tutaj mamy Strzelca, bliźnięta oraz ryby. Strzelec, bliźnięta, ryby. I jeszcze litery, to mogą być inicjały albo jakieś inne wskazówki. Litera R, litera O, litera B, Rob, Robert, tutaj widzę. I jeszcze litera P, o i widzę tutaj pro. Może ktoś wchodzi na jakiś bardziej pro poziom w swojej karierze, na swojej drodze. Może jeszcze ktoś tutaj coś dla siebie osobistego y, zobaczy. Kochani, mówiłam, że powiem coś o tym, jak odpuścić ten żal a propos pieniędzy, jak nauczyć swój umysł myśleć bardziej pozytywnie w tym temacie. Jeśli Cię to interesuje, to zapraszam na moje codzienne afirmacje bogactwa i obfitości. Ten film za chwilkę będzie na ekranie, tak jak czytanie Nowa miłość, kto to będzie, kiedy to będzie, bo tutaj dla wielu z Was jest to możliwe. Te filmy są na ekranie, żeby przejść do jednego z nich, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.